Łukasz, na pewno przyjechaliście do Niecieczy po 3 punkty, wyjeżdżacie z remisem. A z perspektywy spotkania chyba trzeba szanować ten punkt.
Tak, bo Termalica to jest dobry zespół, który gra dobrze w piłkę od tyłu. Myślę, że ten mecz był bardzo emocjonujący do samej końcówki. Co prawda w drugiej połowie mogliśmy nawet się pokusić o zwycięstwo, ale remis też jest dobry i trzeba go szanować.
Twoje wejście w dniu dzisiejszym ożywiło grę. Niełatwo było opanować środek pola, który bardzo dobrze funkcjonował w drużynie Termaliki.
Nie mnie to oceniać, po prostu wszedłem na boisko, dałem siebie wszystko. Zdobyliśmy bramkę, Eryk strzelił bardzo dobrą bramkę, Kuba się popisał dobrą asystą i wywozimy punkt.
Sezon ruszył pełną parą. Już w piątek czeka Was kolejne spotkanie i szansa na pełną zdobycz punktową i umocnienie się w czubie tabeli.
No spokojnie, teraz będzie czas na regenerację, na analizę tego meczu, a później się będziemy przygotowywać do meczu z Zagłębiem. Mam nadzieję, że u siebie podtrzymamy pasę.